Dzieci, czy wy to wszystko chcecie wyrzucić na śmieci? Tyle tu wspomnień, tyle miłych dni, ach, to wszystko chyba mi się śni.
To są wspomnienia. Będą na lata, a ich odejście to nie koniec świata. Będą tu wracać ze swoimi dziećmi, bo wiedzą, że w naszym przedszkolu byli bezpieczni.
Już za nimi tęsknię, już tonę we łzach. Ach, jak mi smutno już, ma pan rację.
Dzień dobry!
Przecież rok już zakończony, dyplomy rozdane. Co wy tu robicie, moje dzieci kochane?
A moja mama ma wizytę u lekarza. Mój tato też wszystkich już zaraża. A moja mama dziś do kosmetyczki pojechała. A moja jest w domu, bo siostra płakała. Mój tata pojechał do babci z lekami. A moja mama mnie tu z bratem przyprowadziła, żebyśmy nie byli sami. Dziś miałem być z babcią, ten wakacje pierwszy dzień. A mnie dziadek przyprowadził i mówi, że mam iść do przedszkola, żeby nie był lęk.
No dobrze, już dobrze. Jestem z wami. Będziecie ze mną, nie będziecie sami.
Pani, co będziemy dzisiaj robić? Może motylki zdobić? A ja chcę pomalować dziś plażę, bo ja o wyjeździe nad morze już marzę. A ja bym chciała tu zostać na zawsze. Z panią zajęcia są ciekawsze.
Pójdziesz do szkoły, tam też zajęcia będą ciekawe.
Ale nie będzie już pań i czasu na zabawę.
Z nową panią piosenkę zaśpiewasz, nowy kolega zapyta, jak się czujesz, jak się miewasz. Jesteście już za duzi na przedszkole.
Ale nie będzie naszych ulubionych zabaw w szkole.
Czas już dorosnąć, czas się zbierać, dalej szybko nosy wycierać.
Jesteście już duzi, to niezaprzeczalne, ale bez was przedszkole będzie takie smutne, czuję się fatalnie.
Pani, nie ma co płakać, dalej szybko nos wysmarkać. Zbieramy się, czas już na wakacje. Tak, masz rację.
Ale jak zbieramy się? Gdzie idziecie? Do mamy?
Sami nigdzie nie pójdziecie. Jak niby drogę do domu znajdziecie?
Jesteśmy już duże dzieciaki, mamy już w szafach szkolne plecaki, ale sami nie przyszliśmy, to jasna sprawa. Trochę zrobiliśmy pani żart, taki kawał. To pani dyrektor nam dała znać, że pani nie może się z nami rozstać. Siedzi tu pani, płacze i szlocha, a każdy z nas tak bardzo panią kocha. Mam dla pani laurkę z sercem, a tu jestem z panią w kawiarence. A teraz już naprawdę musimy iść, ostatecznie musimy pożegnać się dziś.
Nigdzie was nie puszczę bez opieki. Na ból głowy, gdzie są moje leki?
Są tu nasi rodzice, sami nie wejdziemy na ulicę.
A, jestem spokojniejsza. Ale pamiętajcie słów magicznych.
Proszę, przepraszam, dziękuję.
Tak, tak, pamiętajcie i zawsze ich używajcie. Liczyć potraficie, literki znacie. Dalej, szybko, ze szkołą już nie zwlekajcie.
Będę za wami tęsknić, ale wiem, że muszę was pożegnać z żalem. Jeszcze po cukiereczku na pożegnanie. Zapamiętacie wasze dobre panie.
Morał z tej bajki jest krótki i niektórym znany. Jest taki dzień, w którym nauczyciel jest zapłakany. Wspomnienia, smutek i nadzieja buzują, a dzieci już z przedszkolnego gniazda dalej maszerują.